Pedro i już witam Was w przedostatnim odcinku z unboxingiem kart z Cards Zone. Dzisiaj przedostatni meczyk Cracovia kontra Wisła. Tutaj już mówię, że zapraszam Was do konkursu. Cracovia kontra Wisła, derby Krakowa. <clears throat> Tutaj mam 10 saszetek, weźmiemy 5. Raz, 2, 3, 4, 5. I celujemy oczywiście w top mistrza. Ten film najprawdopodobniej zobaczycie w poniedziałek. Oczywiście już Ekstraklasa ruszyła. A więc pierwszy gwizdek. Buzała. Buzały jeszcze nie miałem. Paweł Buzała, GKS Łęczna. Tam Górnik Łęczna, jak kto woli. Lovrensis z Lecha Poznań. Lovrencisa też nie miałem. Petarz z Zawiszy, Paweł Zieliński z Śląska i Dawid Kownacki z Lecha Poznań. W tym momencie brakuje mi 14 kart i bramkarz Cifuentes, więc bez bramek. Dobra, tutaj końcówka saszetek. Ja to nagrałem wszystko już w czwartek. Kiedy się pojawią te filmy, to nie wiem. Michał Mak, Tomasz Brzyski. Brzyskiego nie kojarzę, że miał. Wojciech Kaczmarek, Mariusz Pawełek i Jakub Bąk. Tą kartę miałem, ale też fajnie. Znowu bramkarz, znowu mistrz obrony Wojciech Kaczmarek, ale super. Tutaj też coś chyba zniszczone. Czekajcie, to jest jakiś błąd Panini, tutaj coś czarnego. Ja tą kartę mam zniszczoną, a do albumu na pewno taka ładna się przyda. Otwieramy dalej. Bez bramek, jak na razie w tym meczu.
Oczywiście chciałem tego top mistrza trafić. Jest szansa, zobaczymy. Borysiuk, Lechia Gdańsk, Cifuentes i gol dla Wisły Kraków. Maciej Jankowski, były zawodnik Ruchu Chorzów. Łukasz Surma i Michał Pazdan. Zobaczymy, będzie czy nie będzie. Jest, ale kluczowy zawodnik Mateusz Zachara. Też fajnie, bo top mistrzów też już mało brakuje. Oczywiście te już bazówki trafić, te karty typu trener. Typu trener i dobra, już tutaj się streszczam, bo 4 minuty około. Lechia, GKS, Korona, Zawisza, Pogoń, Matrasa nie miałem. I tutaj Zawisza. Ostatnia saszetka otworzy się w taki sposób. Kamil Wilczek, nie miałem tej karty. I Górnik, Piast, Śląsk, Pogoń i Pogoń. A więc 1-0 Wisła wygrywa z Cracovią po golu Macieja Jankowskiego. A więc co, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia i cześć.